Jesteśmy w Bydgoszczy, serdecznie witamy sympatyków kibiców piłki nożnej kobiet. Za nami mecz dwunastej kolejki Ekstraligi Piłki Nożnej Kobiet, Orlen Ekstraligi Piłki Nożnej Kobiet. W meczu pomiędzy Pogonią Dekpol Tczew a Sportisem K K P Bydgoszcz wziął rewanż zespół z Tczewa. W poprzedniej rundzie, rundzie jesiennej, to górą były piłkarki z Bydgoszczy. Dziś na odwrót drużyna Sportisu K K P Bydgoszcz przegrała u siebie z Pogonią Dekpol Tczew dwa do trzech. W pomeczowej konferencji biorą udział ze strony drużyny gości trener Mateusz Sroka. Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo.
Jest także z nami zawodniczka Kinga Ejzel.
Dzień dobry.
Natomiast drużynę gospodarzy reprezentuje nowy trener Sportisu K K P Bydgoszcz, dziś debiutujący jako szkoleniowiec właśnie wspomnianego zespołu z Bydgoszczy, Maciej Gościniak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jest także z nami dziewczyna, która od dawna stanowi o obliczu defensywy Sportisu K K P Bydgoszcz, Weronika Andrzejewska.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, zaczniemy od gości. Naturalnie, panie trenerze, trudny teren, trudny mecz, no i można powiedzieć, że minuta, która zdecydowała dziś o wszystkim w minutę, zdobyliście dwie bramki.
Yy, tak, no na pewno trudny mecz, na pewno trudny mecz, spodziewaliśmy się tego, bo e, no wiedzieliśmy, jak wygląda, jak wygląda tabela. E, no i liczyliśmy na to, że spotkanie na pewno będzie ciężkie, tak? Na pewno mówiliśmy sobie o tym, że, że musimy pokazać olbrzymi charakter, zda, zdajemy sobie sprawę i gdzieś tam na gorąco wiemy, że nie był to najpiękniejszy mecz z naszej strony. No ale najbardziej cieszą nas trzy punkty, no bo tutaj no, no, te trzy punkty były priorytetem do tego, żeby, żeby cały czas grać, żeby cały czas być, można powiedzieć, w tej grupie zespołów, które walczą o utrzymanie i, i tego dokonałyśmy, tego dokonaliśmy. Nasze zawodniczki pokazały olbrzymie zaangażowanie, serducho do walki, chęć, e, chęć zwycięstwa. Myślę, że, że, że parę sytuacji jeszcze więcej mieliśmy, mogliśmy jeszcze też coś wykorzystać, wtedy byłoby trochę spokojniej. Sami sobie trochę rozgrzeliśmy atmosferę na koniec, te, te, te dziesięć piętnaście minut, stratą bramki na, na, na dwa do trzy, na dwa do trzech. E, aczkolwiek no, dowieźliśmy wynik do końca, więc z tego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Z pewnością tak. Przed tym spotkaniem, tak jak powiedziałem, drużyna Pogoni Dekpol Tczew miała sześć punktów, teraz ma tych oczek dziewięć. Odskoczyło trochę od strefy spadkowej. Trenerze, w Pana przypadku chyba szczególnie serce rośnie, bo Pan był w tej grupie, która klub zakładała w dwa tysiące szesnastym roku. Dziś już gracie w Ekstralidze.
No tak, no jakby to bardzo cieszy, tak, że przez sześć lat, można powiedzieć, co dwa lata pnieliśmy się w górę i e, w większości naszymi, na poszczególnych szczeblach, e, na poszczególnych szczeblach rozgrywkowych, czy w większości swoimi zawodniczkami, czy zawodniczkami, które przychodziły do nas z niższych szczebli rozgrywkowych. Więc to jest, to, to jest pozytyw, na pewno cieszymy się, bo uważamy, że, że to szkolenie w naszym klubie wygląda, wygląda pozytywnie, dobrze. E, oczywiście nie deprecjonujemy transferów, które mieliśmy teraz z, z poziomu Ekstraligi, bo to są oczywiście też ważne, e, ważne osoby.
Jedna z nich z Bydgoszczy, a Sandra Sudyk.
E, jedna z nich w Bydgoszczy w, w tym okienku, w tym okienku transferowym. E, niewątpliwie na pewno bardzo duże wzmocnienie dla nas, aczkolwiek e, wracając do, do, do pytania, tak, no te sześć lat, mm, sześć lat temu zbudowaliśmy, zbudowaliśmy klub, poczynając od trzeciej ligi do drugiej, do pierwszej, do ekstra. Miejmy nadzieję, że, że, że ta przygoda, że, że ta przygoda z Ekstraligą będzie cały czas trwać, no bo taki mamy cel, żeby w tym sezonie się utrzymać, a w następnym sezonie, żeby, żeby, żeby szukać tych miejsc wyżej.
Dziękuję bardzo. Odejście trzech zawodniczek z bramki, mam na myśli Zielińską, Piątek i oczywiście także trzecią bramkarkę Rosińską. Oprócz tego ze środka pola wyrwane Klepacka i Sudyk. Do tego trzy miesiące na przygotowanie zespołu, mowa rzecz jasna o Macieju Gościniaku. Trenerze, no od razu dostał Pan poważne, trudne zadanie, bo tak jak powiedziałem, trzy miesiące na przygotowanie drużyny, debiut w Ekstralidze jako szkoleniowiec pierwszego zespołu i też debiut w samej drużynie Sportisu K K P Bydgoszcz. No dużo tych wyzwań jak na jednego szkoleniowca.
Wyzwań dużo, ale też prawda jest taka, że gdyby nie trudna sytuacja w klubie, to prawdopodobnie nie doszłoby do zmiany trenera i nie byłoby mnie tutaj. Wiedziałem od początku, przychodząc do klubu, w jakim jestem miejscu i jak dużo pracy muszę wykonać i myślę, że razem ze sztabem, razem z, ze wszystkimi ludźmi z klubu, którym bardzo też chcę z tego miejsca podziękować za to, że tą zimę przepracowaliśmy w taki, a nie inny sposób i, i dużo rzeczy, dużo tematów bardzo trudnych udało nam się ogarnąć. Yy, Teraz mega ważny czas przed nami, tak jak trener tutaj też powiedział, yy, walczymy o to, żeby, żeby się utrzymać i, i patrzymy już tylko do przodu, tak? Zmian było dużo, yy, myślę, że całkiem fajny zespół yy, wychodzi po tych, po tych yy, przygotowaniach zimowych, po tym czasie yy, trudnym, yy, ale tak jak mówię, teraz już tylko do przodu patrzymy i, i to, co zrobiliśmy zimą, zostawiamy za sobą.
Dzisiejszy mecz zaczął się odwrotnie niż mecz wyjazdowy jesienny, bo wówczas dobrze zaczęła drużyna Pogoni, dziś dobrze zaczął zespół z Bydgoszczy, ale to były miłe złego początki. Daliśmy się zaskoczyć w tej czterdziestej dziewiątej, pięćdziesiątej minucie. Zaczęliśmy o tym rozmawiać, zanim rozpoczęła się konferencja.
Tak, to mecz trudny dla nas. Generalnie uważam, że mieliśmy sporo problemów, żeby grać tak jak chcemy w, w piłkę długimi fragmentami dzisiaj. Szliśmy w to, co, co gdzieś tam przeciwnik dla nas przygotował, chociażby, nie wiem, różnica wzrostu, tak, fizyka była mega ważna dzisiaj, gdzie szliśmy w te górne piłki, zamiast, zamiast grać tak jak trenujemy na, na co dzień, zamiast grać pozycyjnie więcej. Szybko zdobyliśmy gola i, i też nie potrafiliśmy dzisiaj tego obrócić w to, żeby, żeby to zwycięstwo dowieść do końca. Dwa szybko stracone gole w drugiej połowie gdzieś nas, gdzieś na pewno zabiły ten mecz, myślę, do końca, bo ciężko było nam się podnieść.
Gol na trzy dwa dał trochę, trochę nadziei, trochę świeżości, kilka zmian też personalnych, ale ostatnie te minuty dynamiczne, mega ciężkie i tak naprawdę w, w dwie strony ten mecz mógł się różnie potoczyć i skończył się tak, jak się skończył. Dzisiaj mogę tylko pogratulować Pogoni zwycięstwa i na pewno, tak jak, tak jak trener Mateusz powiedział też wcześniej, ta walka o, o utrzymanie będzie, będzie do końca gdzieś pewnie ciężka i zażarta, bo jak sobie patrzymy w tabelę, to gdzieś tam teraz pięć, cztery kluby, nawet no myślę, że około pięciu tak, są zaangażowane bezpośrednio punktowo, więc dziesięć meczów zostaje i, i jak najwięcej z nich trzeba, trzeba wygrać, trzeba zdobywać punkty i sezon jest jeszcze długi na pewno.
Tak, sezon jest długi i niewątpliwie, bez wątpienia też bardzo ciekawy. To, co powiedział trener, na szczycie gęsto, na szczycie mamy ścisk, no i też mamy rewelację, mamy niespodziankę tego sezonu G K S Katowice, który mało tego, że jeszcze nigdy nawet nie zdobył medalu, a co dopiero mistrzostwa naszego kraju, a wczoraj poradził sobie też z jednym z rywali, wygrywając trzy do zera, no i przewodzi stawce drużyna Karoliny Koch. Na dole równie ciekawie, bo też mamy ścisk, też jest kilka drużyn, które mogą czuć się zagrożone, ale nie o tym ta dzisiejsza konferencja, bo to jest pomeczowa konferencja, więc nie będziemy analizować całego sezonu, nie będziemy tym bardziej analizować pozostałych zespołów. Obok mnie bohaterka, jedna z bohaterek dzisiejszego spotkania, zdobywczyni bramki, bramki, która była ważna, bo ona dała remis waszemu zespołowi. Twoim okiem, z twojej perspektywy, z twojej pozycji, jak to spotkanie wyglądało?
No, myślę, że dość wyrównane spotkanie było, trochę nerwów w samej końcówce, ale wydaje mi się, że w wielu fragmentach gry tworzyliśmy sobie bardzo dobre sytuacje i mogliśmy tak naprawdę ten mecz zakończyć szybciej.
Kibice Cię chwalili, wspominałem o tym, zanim zaczęliśmy konferencję. Mieliście dużą grupę kibiców, którzy na czacie wpisywali, wspierali wasz zespół.
Myślę, że dużo kibiców gdzieś tam nas wspiera na co dzień i to jest bardzo pozytywne, za co serdecznie dziękuję.
Tak jest, Pogoń Dekpol Tczew za chwilę gra u siebie, tym razem rywalem będzie Hydrotruck Radom, też bardzo ważny mecz dla was. Poprzednio Pogoń rozprawiła się z rywalem z Radomia aż sześć do zera, cztery gole Magdaleny Sobol. Natomiast drużyna Macieja Gościniaka jedzie na ważny mecz też do Łodzi i będzie grać z mistrzyniami Polski z U K S-em S M S. Weroniko, jak Ci się grało dzisiaj bez Twojej imienniczki w obronie i no, przede wszystkim Twoja ocena tego spotkania?
No, bez mojej imienniczki, no brakowało mi Heli, wiadomo, bo jednak z nią przez większość czasu tak naprawdę grałam, odkąd tu była. No a jeśli chodzi o spotkanie, no to no, myślę, że ciężkie było to spotkanie, bo jednak nie była to dobra piłka. Uważam, że nie był to jakiś dobry mecz do oglądania.
Miałyśmy wiadomo, że dobre momenty, ale też zdarzało się tak, że grałyśmy długie piłki, a wiadomo, my wzrostowo nie jesteśmy raczej najwyższym zespołem. No i myślę, że te dwie bramki stracone w bardzo krótkim czasie ustawiły ten mecz, przez to no, ciężko było nam się podnieść.
Dziękuję bardzo. Trenerze, korzystając z tego, że jesteśmy na konferencji prasowej, korzystając z tego, że od trzech miesięcy pracujesz w klubie, jaki będzie Sportis, twój Sportis, którym ty teraz kierujesz, któremu dajesz swoje oblicze? Na kilka pytań już poznaliśmy odpowiedzi. Bardzo mocno stawiasz na młodzież. Siedem piłkarek młodzieżowych dzisiaj wyszło w pierwszym składzie. Mówiłeś też o tym w wywiadach. Zacytuję teraz trenera. Dla mnie wiek ma znaczenie drugorzędne. Dla mnie ważne jest, czy zawodniczka jest przygotowana sportowo i mentalnie. To cytat z ciebie sprzed kilku dni z tego oto studia. Jaki będzie Sportis K K P Bydgoszcz pod wodzą Macieja Gościniaka?
Dokładnie, mamy bardzo młody zespół. Ten zespół cały czas ewoluuje, zmienia się. Myślę, że wiadomo, optymalnie potrzebujemy jeszcze chwilę, żeby, żeby grać taką piłkę, jakbyśmy chcieli. Tego czasu jest bardzo mało, więc, więc trzeba działać tu i teraz. Na pewno chcemy grać trochę inną piłkę niż, niż zespół grał na jesieni. Chcemy być lepiej zorganizowanym zespołem, cierpliwie grać pozycyjnie, utrzymywać się przy piłce. Dobre sparingi za nami zimą. Dzisiaj, tak jak mówię, było to ciężko, nie potrafiliśmy jeszcze tego pokazać w grze o punkty, gdzie doszło trochę presji, trochę emocji, ale na pewno, na pewno chcemy zespołu dobrze zorganizowanego, zespołu, który będzie grał piłkę ciekawą, na który będzie warto przyjść na stadion, obejrzeć ten mecz, bo, bo zawsze coś będzie się działo, tak? Dzisiaj też się działo, ale nie do końca, nie do końca w takim stylu, nie do końca w taki sposób, jakbyśmy, jakbyśmy jeszcze chcieli.
Dziękuję bardzo. Nawiązując do słów trenera Macieja Gościniaka, następna, najbliższa okazja, aby oglądać Sportis K K P Bydgoszcz już dwunastego marca. Łatwo zapamiętać, dwunastego marca o dwunastej spotkanie Sportisu K K P Bydgoszcz. Serdecznie zapraszamy na te zawody. To będzie mecz ze Śląskiem Wrocław. Tak jest, mecz ze Śląskiem Wrocław, ofensywną drużyną, też niełatwym rywalem, który przed sezonem się wzmocnił, ale to Państwo wiedzą, bo przecież jesteście kibicami, sympatykami piłki kobiecej. dwunastego marca o godzinie dwunastej Sportis Śląsk Wrocław. Serdecznie zapraszamy. Dla tych z Państwa, którzy nie będą mogli być na stadionie, oczywiście zapraszamy także do internetu, na Sportis T V. Państwu te zawody oczywiście także pokażemy. Za dziś dziękujemy. Sportis K K P Bydgoszcz dwa, Pogoń Dekpol Tczew trzy. Trzy ważne punkty jadą do Tczewa, jadą do aglomeracji trójmiejskiej. Dziękuję za dziś. Dziękuję i do zobaczenia. Do następnego razu.
Dziękujemy.